Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W ostatnim, najbardziej uroczystym dniu święta namiotów Jezus wstał i zawołał donośnym głosem: Jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. A powiedział to o Duchu, którego mieli otrzymać wierzący w Niego. Duch bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jak przygotowywaliśmy się z księdzem Michałem do tej Eucharystii, to powiedział, że jesteście przygotowani do słuchania długich homilii. Sprawdzimy, <laughs> czy rzeczywiście tak jest. Moi drodzy, ilekroć sprawujemy Eucharystię, to przeżywamy w wierze tę tajemnicę, która się dokonuje na ołtarzu, a tym samym uczestniczymy w najwyższym akcie miłości. Akcie miłości, którego Chrystus dopełnił przez swoją śmierć i zmartwychwstanie. Jeśli zestawimy te wszystkie czytania, o których słyszeliśmy dzisiaj w tym obfitym słowie z Wigilii Zesłania Ducha Świętego, to mogą one przywodzić nam na myśl taką ostro uwydatniającą się różnicę między obrazami, które opisuje Stary Testament. W Księdze Wyjścia czytamy o tym, jak Mojżesz udał się na górę Synaj, aby otrzymać od Boga prawo. I dar prawa na Synaju wcale nie był ograniczeniem albo zniesieniem wolności, ale stał się dla narodu izraelskiego fundamentem prawdziwej wolności. Bo żeby mógł być prawdziwym narodem, potrzebował ziemi, potrzebował języka i potrzebował prawa.
I Bóg wychodzi naprzeciw temu i daje prawo, aby utrzymać porządek ludzki. Do tego potrzebne jest prawo. I w tym uporządkowanym systemie wolności przez Boga nie może zabraknąć przykazań, które są Jego darem. I tak Izrael staje się w pełni narodem właśnie przez to prawo na Synaju. I temu spotkaniu Mojżesza z Bogiem towarzyszy wicher i ogień. Te same elementy, które zstąpiły na wspólnotę uczniów Chrystusa, czytamy o tym w Dziejach Apostolskich, która się gromadzi w wieczerniku i czeka na Ducha Świętego. I zarówno wicher, jak i ogień stanowią dla tych apostołów znak, że Bóg daje im nowe prawo, daje im nowe prawo wolności. To prawo ma szerszy zasięg. Jak mówią Dzieje Apostolskie, w Jeruzalem przebywali pobożni Żydzi ze wszystkich narodów pod słońcem i tak każdy słyszał, jak inni przemawiali w jego własnym języku. Dlatego Dzieje Apostolskie, mówiąc o Duchu Świętym, w opowiadaniu Pięćdziesiątnicy posługują się tymi obrazami z Księgi Wyjścia: burzą czy wichrem i ogniem. W starożytnym świecie burza była postrzegana jako znak potęgi Pana Boga, w obliczu której człowiek czuł się uniżony i zalękniony. Ale nadal Bóg pozostaje bardzo daleki i we wichrze, i w ogniu. Drugi obraz to jest starożytna wieża Babel. Czym zatem jest Babel, o którym słyszeliśmy? Jest to opis królestwa, w którym ludzie skupili w swym ręku tak wielką władzę, że myślą, iż wcale nie muszą się odwoływać do dalekiego Boga. Uważają siebie za tak silnych i mocnych, że sami są w stanie zbudować drogę, która zaprowadzi ich do nieba, a potem otworzyć jego bramy i zająć miejsce Boga. Jak czytamy ten tekst w XXI wieku, to mamy wrażenie, że to się dzieje teraz. Że to wcale nie jest tekst, który ma kilkanaście, bądź już kilkadziesiąt nawet tysięcy lat. Człowiek, który stwierdził, że może sam zbudować drogę, która zaprowadzi go na szczyt nieba, otworzy bramy, zajmie miejsce Boga i będzie szczęśliwy.
No nie będzie szczęśliwy, bo co się wtedy dzieje? Nieoczekiwanie, kiedy ludzie pracują, wznosząc tę wieżę, zdają sobie sprawę, że tak naprawdę nie budują w jednej sprawie, ale budują jeden przeciwko drugiemu. Stąd dla nas lekcja, że jeśli będziemy próbować być jak Bóg, czy będziemy próbować sobie w taki sposób torować drogę, żeby zająć w życiu swoim miejsce Boga, to może się okazać, że nawet nie będziemy ludźmi, bo zatracimy podstawową cechę człowieczeństwa, jaką jest zdolność do zgody, wzajemnego zrozumienia czy wspólnego działania. Znacie to? Doświadczyliście kiedyś tego? I w ten sposób staje się jaśniejsze, dlaczego Babel jest Babelem, a Pięćdziesiątnica staje się Pięćdziesiątnicą. Bo tam, gdzie ludzie chcą siebie uczynić Bogiem, mogą stawać tylko jeden przeciw drugiemu. Nigdy jeden z drugim, zawsze jeden przeciw drugiemu. Natomiast Pięćdziesiątnica pokazuje nam to, że jeśli postępujemy w prawdzie Bożej, otwieramy się na działanie Ducha Świętego, to nigdy nie występujemy jeden przeciw drugiemu, ale zawsze jesteśmy jeden obok drugiego, który wspiera i który jednoczy. Trzeci obraz to jest tajemnicza historia Eliasza na górze Horeb. Może czytaliście o tym w Starym Testamencie, kiedy na górze Karmel Eliasz uszedł gniewu Achaba i Izabel, posłuszny poleceniu Boga udaje się na górę Horeb. I wydawało się, że w Izraelu zapomniano o darze przymierza Bożego, o tym prawie, o którym mówiliśmy na początku, o wierze w jednego Boga. I Eliasz, prorok, czuje to, że na nowo musi rozpalić ten płomień wiary na górze Pana Boga, czy na tym Horebie, i zanieść go Izraelowi. I w tym miejscu rozpętuje się wokół niego potężna wichura. Potem następuje potężne trzęsienie ziemi. Potem pojawia się ogień. I co? I Eliasz myśli, że w tych elementach, tak nauczony historycznie i kulturowo, i religijnie, że w tych elementach wszystkich będzie Bóg. Jest rozczarowany, bo tam Boga nie ma. A gdzie jest Bóg? Bóg przychodzi w szmerze łagodnego powiewu.
Czyż nie to właśnie wydarzyło się w wieczór Paschy, gdy Jezus staje przed swoimi uczniami i mówi do nich: weźmijcie Ducha Świętego, i tchnął na nich. Święty Jan zapisuje to słowo tchnął. To jest to samo słowo, które w Księdze Rodzaju oznacza uczynił istotę żywą. Tchnął tchnienie życia. I zobaczmy, że na górze Karmel Eliasz próbował ogniem i mieczem walczyć z oddzieleniem się od Boga i zabija proroków Baala. Ale w ten sposób nie przywrócił wiary Izraelowi. Na górze Horeb musi zrozumieć, że Boga nie ma w wichurze, nie ma w trzęsieniu ziemi, nie ma w ogniu. Musi się wsłuchać w ten cichy, subtelny głos Boga i w ten sposób rozpoznać tego, który zwycięża grzech nie siłą i mocą, ale swoją męką. Tego, który cierpiał, by obdarzyć nas mocą przebaczania. Zobaczmy, moi drodzy, że wicher i ogień Ducha Świętego muszą nieustannie otwierać granice, które my, ludzie, stale tworzymy między sobą. Musimy zawsze, zawsze na nowo od tego doświadczenia wieży Babel, gdzie chcemy zająć miejsce Boga, od zamknięcia się na samych siebie, przechodzić nieustannie do Pięćdziesiątnicy. Dlatego stale potrzebujemy modlić się, aby Duch Święty nas otworzył, aby dał nam łaskę zrozumienia, byśmy, jak mówi święty Paweł, wszyscy jak jeden chleb karmi nas w Eucharystii i pociąga do siebie, tak my byśmy jako wspólnota ludzi wierzących stali się jednym ciałem i jednym duchem. I to może dać nam tylko Duch Święty. Tym, czym jest powietrze dla życia biologicznego, tym Duch Święty jest dla życia duchowego. I tak samo jak istnieje zanieczyszczenie atmosfery zatruwające środowisko i różnego rodzaju istoty żywe, czy pełzające, czy biegające, czy pływające, tak samo istnieje skażenie serca, które niszczy i zatruwa życie duchowe. I podobnie jak nie należy przyzwyczajać się do zatrutego powietrza, bo ono po prostu szkodzi, tak samo nie możemy przyzwyczajać się do tego, co jest trucizną ducha, bo ono niszczy nasze wnętrze.
Wszyscy w jednym duchu, mówi święty Paweł, zostaliśmy ochrzczeni. Czy to Żydzi, czy Grecy, niewolnicy, czy wolni, wszyscy w jednym duchu. I warto sobie czasami poczytać różnego rodzaju ciekawe rzeczy, jak na przykład mowy świętego Ireneusza z III wieku. Gdyby ktoś miał chwilę czasu, warto zajrzeć, bo one wcale, mimo tego, że dzieli je dosyć duży szmat czasu od naszych czasów, to jednak są <clears throat> bardzo aktualne. Co święty Ireneusz nam podpowiada? On mówi nam, że tam, gdzie jest Kościół, tam jest Duch Boży. A gdzie jest Duch Boży, tam jest Kościół i wszelka łaska, bo Duch jest prawdą. Oddalenie się od Kościoła jest odrzuceniem Ducha, a tym samym wykluczeniem się z życia. Jest po prostu śmiercią, bo Duch daje życie. I po tym krótkim wstępie dochodzimy do tej rzeczy zasadniczej, to znaczy do tego zdania, które przewodzi naszej modlitwie. Duch, który daje życie. Dominus et vivificantem. Pan i ożywiciel. Język polski tłumaczy to tak trochę koślawo, bo vivificantem oznacza ten, który daje życie. Nie który ożywia, nie który wskrzesza, ale ten, który daje życie. Staje się początkiem nowego życia, nowego życia w Chrystusie, zanurzeniem w Jego śmierci i zmartwychwstaniu, to znaczy powróceniem do chrztu, do tej rzeczywistości, której zostaliśmy włączeni w Kościół, bo tam, gdzie Kościół, tam Duch. Duch, który daje życie. Bez Niego nie ma życia. I tak jak wspominałem już wcześniej, w ten dzień Pięćdziesiątnicy, ten dzień zmartwychwstania, bo u Jana to jest ten sam dzień, kiedy Jezus przychodzi, mówi: weźmijcie Ducha Świętego i tchnął na nich, przekazując im tym samym swojego Ducha. To tchnienie to jest coś absolutnie nowego. To jest to życie Boże, to jest tchnienie Jego miłości, Jego prawdy, to jest tchnienie Jego dobroci. I możemy w tym jak najbardziej widzieć to nasze odniesienie do chrztu i sakramentu bierzmowania, do tej przynależności do Boga, do tej przynależności do Jego Kościoła. I święty Jan przez to nas zaprasza, byśmy zaciągnęli tej wody żywej, która strumieniami płynie, jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, strumieniami płynie, zaczerpnij z tego źródła. To znaczy przyjmij to tchnienie Jezusa, byś w swoim życiu napełniał się Jego łaską.
Duch Święty jest ożywicielem, jest tym, który daje życie. Arcybiskup Galbas nazwał go boskim respiratorem. I w ostatnich latach dużo słyszeliśmy o respiratorach i gdzieś czuliśmy to, że one niektórym są bardzo potrzebne, że bez nich człowiek byłby martwy. Pomagają, czy pomagały oddychać ludziom. A więc Duch Święty jest takim respiratorem. Żyj w Duchu Świętym, będąc nim napełnionym. Inaczej jako chrześcijanin nie dasz rady. Wiecie, ilekroć lecę samolotem, a czasami się to zdarza, to zawsze jest jedna rzecz, której najbardziej się boję. Mało jest takich rzeczy na świecie, których się boję, ale to jest jedna, której najbardziej się boję, że wypadnie mi ta maska z tym tlenem i nie będę umiał jej założyć, a ktoś inny będzie chciał mi pomóc i zginie, bo nie zdąży założyć jej dla siebie. I to jest taki odruch altruistyczny, nie? Że chcemy pomóc drugiemu, nie? Bo akurat on potrzebuje tej pomocy, bo się zaczyna dusić. Ale uwaga, jeśli najpierw sami nie będziemy głęboko oddychać Duchem Świętym, nie pomożemy innym. Pomogę innym, jeśli sam będę miał dopływ tlenu, który uratuje mnie w chwili katastrofy. Ale jeśli zacznę od drugich, a nie zacznę od siebie, to się po prostu uduszę i nikomu nie pomogę, ani jemu, ani sobie. Pamiętajcie o tym, kiedy polecicie do Ziemi Świętej. Może się tak wydarzyć. Nie życzymy tego, ale czasami są takie sytuacje, że te maski spadają. Zobaczmy, że Duch Święty jest nam potrzebny do życia. Dostajemy Go w ten sam sposób, jak apostołowie w wieczerniku. To jest dokładnie ta sama moc, która zstępuje na nas w czasie sakramentu chrztu, w czasie sakramentu bierzmowania. Dlatego też mamy korzystać z tego, co dostaliśmy. Duch Święty nie może być w naszym życiu takim prezentem, któryśmy kiedyś otrzymali i on sobie leży na półeczce ładnie zawinięty z piękną kokardą i czeka nie wiadomo na co. Ale jeśli nawet w naszym życiu nie będzie żadnych wichur, żadnych ognistych płomieni, żadnego szumu wiatru, to i tak nadal w naszym życiu potrzebujemy Ducha Świętego. To jest ten sam Pan i Ożywiciel. On daje życie temu, co jest już wyschłe, tak jak kości z księgi Ezechiela, które są martwe, które nie mają życia. I przechodzi Duch i je ożywia, daje im życie.
Bez ducha są martwe. My też bez ducha jesteśmy martwi. Dlatego potrzebujemy tego, żeby On nas prowadził, żeby był takim naszym duchowym GPS-em. Pomagał nam prowadzić życie chrześcijańskie. Tak jak samochodowa nawigacja pomaga nam podejmować trafne decyzje i wybierać dobrą drogę. Tak samo prośmy Ducha Świętego, żeby pomagał nam wybierać dobrą drogę, to znaczy taką, która prowadzi nas do życia wiecznego. I znowu odwołam się do arcybiskupa Galbasa, bo on ma czasami bardzo trafne porównania i podoba mi się takie jedno. On mówi, biskup Galbas mówi o tym, że kiedy idziemy naszą chrześcijańską drogą, to mamy być jak młody rumak, który się wyrywa do przodu, a nie jak stara szkapa, której jak nie walniesz, to nie pójdzie. A jak pójdzie, to kawałek i znowu trzeba ją kopnąć, żeby poszła do przodu. Idąc za Chrystusem, nie mamy być jak stara szkapa, ale jak młody rumak. Nie mamy się wlec za Chrystusem. Nie mamy człapać za Chrystusem, ale mamy za Nim iść. Mamy za Nim iść. Jeśli mi na tym zależy, to będę prosić Ducha Świętego o to, żeby mi pomagał iść za Chrystusem. Ale jeśli mi na tym nie zależy, to muszę sobie zadać pytanie, na czym mi w życiu zależy. To wszystko, co jest wokół, widzimy, jak czasami wysysa z nas życie, ale tego życia nie daje. I przeciwnie, Duch Święty daje ci życie, a nie wysysa go. Pozwala ci przeżyć je mądrze, podążając za Bogiem. Sprawia, że coraz bardziej wchodzisz w serce Chrystusa, stajesz się napełniony Jego miłością, Jego światłem, Jego mocą. Dlatego przyzywając Ducha Świętego niczego nie tracisz, a wręcz przeciwnie, On może zmienić twoje życie, może je oświecić i nadać mu lepszy kurs. Nie okalecza cię ani nic ci nie zabiera, a wręcz przeciwnie, pomaga ci znaleźć to, czego potrzebujesz w najlepszy sposób. Papież Franciszek w tym liście do młodych, w tej adhortacji Christus Vivit, mówi właśnie o tym, że jeśli potrzebujesz miłości, to nie znajdziesz jej w rozpuście, wykorzystując innych, posiadając innych czy panując nad innymi. Znajdziesz ją w inny sposób, który cię naprawdę uszczęśliwi. Jeśli powiesz o tym Duchowi Świętemu, potrzebuję miłości. Dalej mówi, szukasz intensywności, nie przeżyjesz jej gromadząc przedmioty, wydając pieniądze albo rozpaczliwie goniąc za sprawami świata. Ale przyjdzie znacznie piękniejszy i bardziej zadowalający sposób, jeśli dasz prowadzić się Duchowi Świętemu.
I dalej mówi papież, szukasz namiętności, to pozwól się zakochać, ponieważ nic nie może być ważniejsze niż spotkanie z Bogiem, czyli zakochanie się w Nim w sposób absolutny i ostateczny. To, co kochasz, to, czym żyje Twoja wyobraźnia, wpływa na Twoje życie. To właśnie decyduje o tym, po co rano wstajesz z łóżka, jak spędzasz swoje wieczory, weekendy, co czytasz, jakich masz znajomych, jakie rzeczy łamią Twoje serce, jakie napełniają Cię radością, co jest wdzięcznością, co jest smutkiem. Miłość Boga, która ogarnia namiętnie całe życie, jest możliwa dzięki Duchowi Świętemu, ponieważ miłość Boża rozlana jest w naszych sercach przez Ducha, który jest nam dany. To On jest źródłem naszej młodości i naszej świeżości. Bo kto pokłada ufność w Panu, jak mówi psalmista, podobny jest do drzewa zasadzonego nad płynącą wodą, które puszcza swoje korzenie ku strumieniowi. Nie obawia się, że przyjdzie upał, bo zachowa zielone liście. Jeśli chcesz, ta pięćdziesiątnica jest właśnie dla ciebie. Jest właśnie po to, żeby iść za Chrystusem, nie człapać, nie pełzać, ale iść za Nim. Może przychodzi do ciebie w ogniu, może przychodzi w lekkim powiewie, ale na pewno przychodzi jako ten, który daje życie, prawdziwe życie, nie na chwilę. Nie ten, który mówi chwilo trwaj. Nie ten, który mówi trzeba kosztować życia, bo za chwilę się skończy. Ale ten, który daje ci życie, który cię uruchamia do czegoś, co jest dobre. Przyjmij go i zobacz, jak wiele możesz zdziałać razem z Nim i jak nic bez Niego. Dlatego nie opieraj się i wołaj dzisiaj w tę Wigilię Zesłania z głębi całego serca. Przybądź święty, niepojęty, z nieba na nas tchnięty Duchu. Rozpal świętą, niepojętą, z nieba na nas tchniętą miłość i nią ogarnij nas. Amen. Nią ogarnij nas. Amen.